A teraz cytat raczej dla widzów i słuchaczy dorosłych. Wjeżdżasz do Krakowa. Wzgórze z białym kościołem wotum, chyba za rok dwudziesty. A może ci się porąbało, może to w Białymstoku, chuj wie, wszędzie wota. Sięgasz po flaszkę. Trudno, miało być na potem, ale to zawsze tak jest. Bierzesz dużego grzydyla. O kurwa, to tu, Łagiewniki, sanktuarium. Hamujesz gwałtownie, zarzuca cię, terkocze zdziwiony A B S, skręcasz gwałtownie w prawo. Jakaś pokręcona ta droga. Ostry zakręt, wertepy łomoczą amortyzatory na kolejowych torach i do góry, stromo, ślisko. O nie, nie ze mną te numery, nie będzie tej durnej tablicy. Jak, Panie Boże, nie dotrzymałeś dealu, to zwijamy interes. Ufamy, ufamy, gówno ufamy. Nie udało się, a jak się nie udało, to odłupiemy tę świętojebliwą płytę. Koniec cytatu. Proszę Państwa, nie lubię, nie lubię wulgaryzmów yy, i uważam, że współczesne kino, yy, sztuka, yy, proza posługuje się nimi ze zbyt dużą łatwością. Ale akurat w tym opowiadaniu, którego fragment przytoczyłem, opowiadaniu pod, wydaje mi się, nieco tajemniczo brzmiącym tytułem Ptasia i Zakonnica Andrzeja Horubały z jego tomu Incydenty. Tutaj te wulgaryzmy akurat mają sens, bo taki jest właśnie bohater tego utworu. I przytoczyłem akurat ten fragment wbrew niejako sobie, dlatego że myślę, że oddaje on charakter zarówno tego opowiadania, a także różnorodność również stylistyczną w tych utworach. Wczoraj prezentowałem fragment innego opowiadania i zachęcam do zainteresowania się tym zbiorem, bowiem jest to jedna z książek, która jest nominowana do tegorocznej Literackiej Nagrody imienia Józefa Mackiewicza. Książka ukazała się nakładem Teologii Politycznej.